Powiem Ci o szybkich trikach, które natychmiast poprawią Twoje zdrowie, nie kosztują nic, a działają w kilka sekund. Jeśli czujesz się zmęczony, rozdrażniona, boli Cię głowa albo Twoje trawienie szwankuje, nie sięgaj od razu po tabletki. Najpierw wypróbuj te proste, sprawdzone triki, które stosują praktycy medycyny naturalnej, terapeuci i biohakerzy na całym świecie. Większość z nich możesz zrobić od razu we własnym domu, w pracy albo nawet w samochodzie. I to bez żadnych kosztów. Dam Ci sposób na mgłę mózgową. Masz wrażenie, że Twój mózg działa na zwolnionych obrotach? To może być objaw zbyt niskiego poziomu cukru we krwi. Rozwiązanie? Wysokiej jakości białko, najlepiej czerwone mięso, które szybko dostarczy aminokwasów i poprawi koncentrację. Trik drugi, oddech, który redukuje stres. Oddychanie przez usta i zbyt szybki oddech powoduje, że masz za dużo tlenu. Brzmi dziwnie? To jednak prawda. Oddychaj powoli przez nos, aby zwiększyć poziom dwutlenku węgla. Dzięki temu ciało się rozluźnia, a sen staje się głębszy. Masuj pęcherzyk żółciowy. Czujesz ciężkość po jedzeniu lub ból w prawym barku? Naciśnij i masuj miejsce pod prawym łukiem żebrowym. To może pomóc w uwolnieniu zastoju żółci i poprawić trawienie. Trik czwarty. Akupresura przeciwbólowa. Boli cię kolano? Zamiast uciskać je bezpośrednio, naciśnij lustrzane miejsce po drugiej stronie ciała. Mózg reaguje błyskawicznie. To trik znany od wieków w medycynie chińskiej. Mięśnie jak z kamienia? Rozciągaj je, nie tylko bolący mięsień, ale przede wszystkim jego przeciwwagę. Przykład? Ból z tyłu uda? Rozciągaj przód. Sól pod język. Masz nagły spadek energii? Umieść szczyptę dobrej soli, na przykład kłodawskiej, pod językiem. Działa szybciej niż kawa, poprawia napięcie mięśni i niweluje zmęczenie. Trik numer 7. Rozluźnienie szyi i lepszy sen. Uciskaj punkt u nasady karku, tuż przed linią włosów, przez około 2 minuty. Efekt? Głębokie rozluźnienie szyi, zmniejszenie napięcia i